Gościem Radia Katowice jest dziś prezes Rady Ministrów Mateusz Morawiecki. Dzień dobry, panie premierze.
Dzień dobry, witam pana i pozdrawiam wszystkich z Jastrzębia.
Rozmawiamy przy okazji 43. rocznicy Porozumienia Jastrzębskiego i 35. rocznicy górniczych strajków z 1988 roku. 3 września 1980 roku podpisany został dokument kończący strajk w ówczesnej KWK Manifest Lipcowy, obecnie Zofiówka, ta kopalnia jest za nami w zasadzie. To były postulaty sierpniowe lat 80., podobnie jak porozumienia gdańskie, szczecińskie wpłynęły na dalsze losy Polski. Pan bardzo często uczestniczy w uroczystościach rocznicowych z tym związanych. Dlaczego? Dlaczego te porozumienia są tak ważne, jeśli chodzi o dalsze losy Polski?
Wtedy dzięki górnikom mogła w ogóle powstać Solidarność. My właśnie czasami za mało podkreślamy rolę kopalń, za mało podkreślamy rolę Jastrzębia jako tej pierwszej kopalni, dzisiejszej Zofiówki, ówczesnego Manifestu Lipcowego, która rozpoczęła tę lawinę tutaj na Śląsku i to dzięki temu, że Śląsk dołączył do tych strajków na Wybrzeżu i do strajków we Wrocławiu, w Poznaniu, w wielu innych miejscach w Polsce, lawina ruszyła i ta rewolucja godności mogła się rozpocząć. A później, mimo stanu wojennego, to właśnie ten pierwszy akord był najważniejszy na tej naszej drodze do odzyskania niepodległości, do odzyskania wolności. Więc to właśnie tutaj w Jastrzębiu nie tylko tworzyła się historia, nie tylko to przełamanie strachu ówczesnych górników było tak ważne, ale to właśnie oni byli, można powiedzieć, twórcami polskiej niepodległości i dlatego staram się, jak tylko mogę, być tutaj razem z nimi.
Mówi się, że główną zasługą porozumień jastrzębskich było wywalczenie przez MKS wolnych sobót, niedziel zresztą też. No
Mamy niedziele handlowe dzisiaj wolne, to także był postulat Solidarności.
tak.
Tak.
Ale na przykład mówiło się o wprowadzeniu pułapu minimalnej i maksymalnej płacy, czy obniżeniu wieku emerytalnego dla pracowników domowych. Spróbujmy to odnieść do współczesności, bo można stwierdzić, że tyle, co uchwalone podtrzymanie emerytur pomostowych odnosi się do tych postulatów emerytalnych, no ale na przykład co z płacą maksymalną.
Tak, powiem najpierw dwa słowa o płacy minimalnej, ponieważ jak pewnie pan redaktor pamięta i państwo, w latach naszych poprzedników z Platformy Obywatelskiej nie było tej minimalnej stawki godzinowej i dlatego była bardzo często praca po 5 zł za godzinę i to było naprawdę coś uwłaczającego ludzkiej godności. My wprowadziliśmy minimalną stawkę godzinową obok podnoszonej bardzo szybko minimalnej płacy i to tworzy zupełnie inną, odmienną przestrzeń od tego prawa pięści, które panowało wcześniej w świecie rządów liberalnych. Co do płacy maksymalnej przypomnę, że rząd Prawa i Sprawiedliwości bodaj w 2016 roku, czyli na samym początku, wdrożył regulację, aby we wszystkich spółkach Skarbu Państwa, tam gdzie państwo ma wpływ na to, żeby takie płace minimalne, maksymalne, przepraszam, obowiązywały. W pozostałych spółkach, spółkach prywatnych jest to regulacja rynkowa, regulacja właścicielska i tutaj rząd nie ingeruje. Jednak tam wszędzie, gdzie możemy zadziałać, to zadziałaliśmy już od samego początku. Jednocześnie też można powiedzieć, wypełniliśmy przynajmniej częściowo postulat właśnie ten dodatkowy postulat z Porozumienia Jastrzębskiego.
I teraz bardzo ważne pytanie. Które z postulatów związkowych, pracowniczych rząd może obecnie realizować? Ja podaję przykład, bo od chociażby podpisano porozumienie właśnie w kwestii tam tych emerytur pomostowych, no ale są kwestie górnicze, które dzisiaj są bardzo ważne i górnicy podnoszą to.
Oczywiście jesteśmy teraz w kontakcie ze stroną społeczną w kontekście tej umowy społecznej, którą podpisaliśmy jakiś czas temu. Tutaj trzeba wiedzieć panu redaktorowi i wszystkim państwu, że jesteśmy trochę między młotem a kowadłem Komisji Europejskiej i prawa europejskiego, ponieważ nie wszystkie regulacje zostały przez nich tam przyjęte i zatwierdzone, ale stajemy po stronie polskiego przemysłu wydobywczego, polskich kopalń. To właśnie dlatego rząd Prawa i Sprawiedliwości jest jedynym gwarantem tego, że do roku 2049 będzie funkcjonował przemysł górniczy, przemysł wydobywczy, bo jakie są plany naszych konkurentów politycznych, to doskonale wiemy. To właśnie oni tutaj w Jastrzębiu w 2015 roku strzelali z broni gładkolufowej do górników. Podobnie mogę wspomnieć tutaj o tej dyrektywie metanowej, która jest tak ważna właśnie dla utrzymania rentowności, zyskowności przemysłu górniczego w Polsce. Będziemy o to na pewno również zabiegać, aby ten pierwotny kształt tej dyrektywy, ten, który szkodził tak bardzo polskiemu górnictwu, nie wszedł w życie.
A czy w ogóle uda się tę dyrektywę wynegocjować? Bo pamiętajmy, że do 2025 roku ma być zakaz uwalniania metanu z kopalni.
Jesteśmy teraz w procesie bardzo twardych negocjacji. Iskry lecą, jak spotykamy się z Komisją Europejską. To niezwykle trudne negocjacje. Dziękuję europarlamentarzystom, zwłaszcza europarlamentarzystom ze Śląska, za ich wielki trud w już teraz zmianie nastawienia negocjacyjnego po stronie instytucji europejskich. Jesteśmy na pozycji, no powiem delikatnie, nieco słabszej, a potrafimy bardzo dużo wywalczyć, więc ja odpowiem tak. Owszem, jestem dobrego zdania, jestem umiarkowanym optymistą, że uda się tutaj przewalczyć te rewolucyjne, czasami wariackie zgoła pomysły płynące ze strony Europarlamentu w zakresie dyrektywy metanowej.
Panie premierze, jesteśmy w okresie kampanii wyborczej. Z czym wiąże się pana ponowny start ze Śląska do Sejmu?
Chcę dalej móc troszczyć się, martwić się, zajmować się Śląskiem i jego problemami z jednej strony, ale z drugiej jego perspektywami, bo ja, szanowni państwo, uważam, że przed Śląskiem są bardzo dobre perspektywy. Tutaj jest ogromny potencjał inżynierski, przemysłowy, produkcyjny, energetyczny, czyli jakby całe jądro, rdzeń polskiego przemysłu jest i mam nadzieję będzie, pozostanie właśnie tutaj. Aby tak się stało, potrzebujemy dobrej, sprawiedliwej transformacji energetycznej i przemysłowej. I jak pomyślimy o tym, w jaki sposób Śląsk był traktowany przez rząd Donalda Tuska, to myślę, że jest jasne, że to właśnie tylko my możemy być gwarantami dobrego rozwoju dla Śląska. A co potrafiliśmy zrobić, co udało się także mojemu rządowi, to przyciągnięcie tutaj potężnych inwestycji, które spowodowały, że Śląsk dzisiaj jest tym miejscem, gdzie jest najwięcej pracy w Polsce, jest drugim województwem w Polsce, mówiąc precyzyjnie, z najniższym bezrobociem. I jeśli chodzi o poziom płac, one rosną też szybciej niż w wielu innych regionach Polski. Chcę ten trend wzmocnić, przyspieszyć, aby na Śląsk przyjeżdżali ludzie, żeby Śląsk był magnesem, żeby z emigracji ci, którzy wyjechali czy do Niemiec, czy do Anglii, Irlandii, czy Francji, żeby tutaj na Śląsk wracali do swoich babć, do swoich mam, do swoich żon, mężów, do swoich rodzin. To jest moje wielkie pragnienie i chcę się temu poświęcić.
Dziękuję bardzo. Premier Mateusz Morawiecki był gościem Radia Katowice.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Do usłyszenia.
Radio Katowice.